Siema, siema ludziska. Witamy na kanale Mototechnology. Przedstawiamy Wam nowy projekt BMW, o którym Mati pokrótce opowie.
Siemano, witam wszystkich. Motocykl, który do nas trafił, to BMW R1100 GS. Masywne enduro o charakterystycznym wyglądzie i jednostce napędowej typu boxer. Celem i założeniem tego projektu było stworzenie wysokiego motocykla turystycznego, któremu nie będzie straszny żaden teren.
Powiedz Mati, co było największym wyzwaniem w tym motocyklu?
Największym wyzwaniem było stworzenie siedzenia podwyższonego o 4 cm. W tym celu musieliśmy delikatnie zmodyfikować ramę i nadać specyficznego wyglądu temu motocyklowi.
W takim układzie co wyróżnia ten motocykl na tle pozostałych?
Motocykl wyróżnia zdecydowanie, tak jak właśnie wcześniej wspominałem, charakterystyczna rama w kształcie kratownicy. Mamy tutaj układ wydechowy wykonany od podstaw z stali nierdzewnej, dorzuconą końcówkę firmy Lovins, która nadaje naprawdę fenomenalnego, doskonałego i charakterystycznego brzmienia. Ponadto mamy tutaj wiele elementów wykonanych własnoręcznie przez nas, takich jak bagażnik, uchwyt tablicy rejestracyjnej, uchwyt przedniego reflektora, no i dużo innych dodatków. Także wszystkie te części, podzespoły nadają naprawdę charakterystycznego i wyjątkowego wyglądu.
Okej, a w takim układzie co z pozostałymi elementami fabrycznymi?
Wszystkie części, które tutaj pozostały, począwszy od kół, przez zawieszenie, a kończąc na drobiazgach typu podnóżki i gmole, zostały odświeżone nowym lakierem proszkowym. Koła na przykład tutaj zostały zdemontowane, obręcze i piasty są na nowo polakierowane, mamy tutaj nowe szprychy i całość właśnie z takimi różnymi dodatkami i detalami tworzy naprawdę fajny efekt końcowy.
Okej, w takim układzie zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy.
What the trouble with love is. What the trouble with love is. What the trouble with love is.
Trouble with love. Trouble with love. What a trouble with love is. What a trouble with love is. What a trouble with love is. Trouble with love. Trouble with love.
I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit brainwashed. I'm a freak in the sheets, but I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you, mine. Oh. I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single date. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Legs you can unseal, key in ignition. Just keep me full like I had a meal once in a while. Feel all night. I know you like it, can't fight it. I might let you ride the wave. I'm New York and you're LA. Come together, feel the shock waves.
Mamy nadzieję, że materiał Wam się podobał. Lajkujcie, subskrybujcie, zostawcie po sobie jakiś komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down on what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Once you shake the ground, you feel it moving. We're the revolution. Can you hear the sound? We're the revolution. We're the revolution. We're the ground beneath your feet. We're the whisper in the trees. Do you feel us watching? Hunger in our eyes, victory's on our minds. It's our time to rise. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down on what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Once you shake the ground, you feel it moving. We're the revolution. Can you hear the sound? We're the revolution.
We're not back in town, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution.